A pan Jacek jeszcze napisał: przed chwilą obiecałem mojej rocznej córce, że jak zacznie jeść, to będzie mogła pójść do garderoby. Pomogło, zjadła, a teraz w niej siedzi, a ja mam chwilę spokoju. Proszę bardzo. Gdyby tak wszystkie dzieci, które jedzą, od razu chodziły do garderoby.
Czyli nagroda dla tatusia też za dobry pomysł, wiesz.
Za dobry pomysł.
Za właściwe wychowanie.
Taka uniwersalna nagroda można by była, by było wprowadzić taką uniwersalną nagrodę. Zjesz, to pójdziesz do garderoby. Dla tych, którzy nie powinni jeść, to na przykład nie zjesz, to pójdziesz do garderoby.
Albo tak, mama coś powinna obiecać tatusiowi, tatuś córce i potem i ktoś na tym by najlepiej wyszedł. No, co można sobie tak wyobrazić, nie?
A, po, a na końcu zarzepkę, prawda?
<laughs> Za rzepkę i do garderoby.
Tak. A propos zarzepkę, to będzie utwór ludowy, z tego, co mi przed chwilą Stanisław Klawe powiedział.
To też jest w formie nagrody, którą my odbieramy sobie zawsze.
Mhm.
Sami sobie.
My sobie zaśpiewamy.
Sami, sami sobie. Nie, ale to, że my lud, ludność sobie odbieramy taką nagrodę zawsze gdzieś tam na początku roku. Głośno o tym było w każdym razie.
No to proszę bardzo, ja już wiem, co mam robić, tylko masz mi pokazywać.
Krakowiaczek będzie, nie? Może być.
Proszę bardzo.
Pasuje ci krakowiaczek?
Bardzo proszę. Tak, tak, tak.
No to już trzy czternaście. A ja sam no zaczynam.
Mhm.
Oczy rozbiegane i spocone twarze toczą się po kraju wielkie wyprzedaże. Więc jak tu nie ulec, kiedy trwa kuszenie, najlepsze towary, każdy po przecenie. Dobra. Trzymaj się za kieszeń i na jakość zważaj, nie daj się oszukać przy tych wyprzedażach. Lecz Polak nie głupi, oszukać się nie da. Dobrze z polityki, taką zna wyprzedaż. No to oczywiście. Trzymaj się za kieszeń, patrz na wszystkie strony, nie jeden polityk także przeceniony. Gdy ci coś obieca, a ty tanio kupisz, to jak go wybierzesz, prędko go nie zwrócisz.
E, to, no bo to miała być puenta, tak to prawda. No to państwo słyszeli premierowo wykonany utwór. To można by było powiedzieć na dwa cymbały praktycznie także.
Prawie premierowo.
A my jeszcze podsumujemy za chwilę to, co państwo napisali w sprawie nagradzania, zachęcania. To za, za chwilę, po wentylatorze Macieja Kraszewskiego.
Wentylator, czyli sześćdziesiąt obrotów na minutę.
A czym?
Ajajajajajajajajaj.
A ja, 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 proszę pana, czym się pan tak przejmuje?
A proszę pana, to pan nie słyszał?
Nie.
U F O przyleciało, proszę pana, na inaugurację prezydenta Obamy.
No proszę pana, nic dziwnego, sam bym chętnie przyleciał.
No ale proszę pana, nie latającym spodkiem.
No nie, a skąd pan wie, że to spodek?
No co, proszę pana, filiżanka? No widziałem, C N N pokazywał.
<laughs> Proszę pana, to znaczy, że na planecie Pompon też odbierają C N N.
Tak, i C B A, proszę pana, i P K S.
Wie pan co, ja myślę, że to nie było żadne U F O, proszę pana, tylko że to dolar śmigał w górę.
A kto to wie, proszę pana, ale gdybym ja mieszkał w Ameryce, proszę pana, to by mi brakowało takich polskich, swojskich klimatów.
<laughs> A jakich na przykład?
No, a proszę pana, na przykład takich, że trzej mężczyźni, proszę pana, rolnicy, Przewozili konia samochodem.
A na czym mieli przewozić? Deskorolką?
Ale proszę pana, to był niewielki Fiat i oni oprócz tego konia też byli w tym samochodzie i proszę pana jechali.
A, uno drobiazgo. A ciekawe, czym by krowę przewieźli.
No, no jak to, proszę pana, motocyklem?
Pewnie marki B M W.
<laughs> Proszę pana, kiedyś to taki serial był dla młodzieży. Proszę pana, Carino. To teraz powinien być drugi serial, Car Uno.
<laughs> Proszę pana, ale to nie jest śmieszne. Proszę pana, taki koń siedzi w samochodzie i wie pan, co on robi?
A co?
Proszę pana, on źrebak. Ja, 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 ja.
Aj, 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 aj.
Proszę pana, my tu o zwierzętach, a tymczasem premier zniknął.
Nie, proszę pana, on jest zwierzę polityczne, proszę pana, i on nie chce być kojarzony z kryzysem.
A, i dlatego zniknął, to co, on wróci, jak kryzys się skończy?
No nie, proszę pana, to w ogóle jest bez sensu. Przecież u nas nie ma kryzysu, przecież on sam tak powiedział, jego ludzie.
O, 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 proszę pana, to właśnie, a dokąd on wyjechał?
A proszę pana, w Alpy chyba, na narty.
A proszę pana Alpy, to proszę pana Włochy, to Niemcy, to Austria, proszę pana, tam jest kryzys.
Tak. Ale proszę pana, jak oni go tam zobaczą, to natychmiast zaczną go kojarzyć.
O! No oczywiście, proszę pana, jak będzie zjeżdżał z wysokiej góry w dół, proszę pana, i ten slalom, jak wróci, to już nic nie pomoże.
Nawet slalomon.
Oczywiście, proszę pana, ja już miałem przedsmak. Proszę pana, otwieram rano okno i co widzę?
No, no nie wiem.
Kryzys, proszę pana. Wielki czarny kryzys.
E, przepraszam, piłeś pan?
A skąd, proszę pana, kryzys? Tak na imię ma pies pani Irenki.
A, ten Rottweiler.
Nie, proszę pana, to sztucer.
Ten sznaucer chyba.
A proszę pana, dowcip słyszałem. Wie pan, jak nazywa się pies pracownika skarbówki? Pitbull.
A sam se pan ból. Myślałem, że Golden Z River.
<laughs> Proszę pana, albo koszter spłyniel.
Wentylator, czyli sześćdziesiąt obrotów na minutę.
Był wentylator Macieja Kraszewskiego. Już prawie na koniec tego wydania Akademii Rozrywki. My jeszcze powinniśmy jakoś podsumować, chociaż puenty nie znajdziemy właściwie do tego poszukiwania jakiejś uniwersalnej zachęty, uniwersalnej nagrody. Wrócił jeszcze w liście pana Piotra ten radziecki samochód na pedały taki.
Ale się uparł pan Piotr.
A ty nie widziałeś takiego w ogóle? Ja nie, to już inna osoba napisała to.
In, ach, to inna osoba napisała.
E, nie widziałeś nigdy takiego?
Widziałem.
Ale nie miałeś.
Taki solidny z blachy to do dzisiaj pewnie jeżdżą jeszcze, nie?
Podejrzewam, że tak może już mają poprzebijane numery jakieś tam, ale to podejrzewam, że gdzieś jeszcze są w ruchu.
Numer.
Pan Piotr napisał, powodem, dla którego mój tata nie chciał mi kupić auta, był argument, że nie mieściło się w naszym mieszkaniu M trzy. I to może jest też jakieś przesłanie.
A że oni w, tam w Związku Radzieckim to mieli większe mieszkania i
Może oni nie parkowali w domach tych samochodów.
w domach może jeździli tym gdzieś na zewnątrz.
Może to jest jak, jakieś przesłanie dla Państwa, żeby w poszukiwaniu takiej nagrody czy zachęty jednak uważać na warunki, żeby nie przesadzać z tymi zachętami.
Ja zawsze marzyłem o takiej kolejce, wiesz, elektrycznej. O rany to było.
I co? I też się nie...
I to można rozbudowywać, ale to do M trzy wchodziło.
Ten jeden tor taki w malutkie kółeczko na przykład.
<laughs> Tak na kółeczko.
No, można było nie przesadzać rzeczywiście. No i jeszcze jeden wątek w liście pani Magdy został poruszony, że są takie nagrody, które nie wiadomo, czy są nagrodami za to, że się jest dobrym, czy że nie, niedobrym. To, co ty wcześniej poruszyłeś. Pani Magda napisała, gdy miałam jakieś siedem czy osiem lat, moja klasa wybierała się na pochód pierwszomajowy. Nieświadoma jeszcze znaczenia pochodu, ale ciekawa wszystkich zapowiadanych atrakcji, też chciałam iść. Wtedy moja starsza siostra obiecała mi, że kupi mi lalkę, jeśli tylko nie pójdę na ten pochód. No i miałam jedną lalkę więcej. Nie wiem, czy była to nagroda za grzeczność, czy za niegrzeczność. Bardzo takie...
No to trudne, tak. Trudne zagadnienie. Po latach.
Ale jakie, ale jakie wspomnienie teraz. Zawsze można powiedzieć, że byłem nagrodzony za to, że byłem wtedy niby niegrzeczny, a teraz jakie to ma znaczenie?
A ta lalka to może właśnie też była z, z radziecka, nie?
Dzieciątko Lenin, tak? To ci...
Z takiej kokardce czerwonej.
Jak, jak, ci, jak nie pójdziesz na pochód, to ci kupię małego Leninka, żebyś się w domu mogła bawić na przykład, a nie łazić, nie łazić po pochodach. No cóż, to temat kar i nagród i zachęt uważamy za wyczerpany. Jutro w Akademii Rozrywki jakiś nowy temat się pojawi. Bardzo dziękuję. Stanisław Klawe był naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.
Dziękuję.